Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i zapraszam serdecznie do obejrzenia filmiku, w którym to przedstawię zastosowania liści białej kapusty. Zapraszam serdecznie na film. Moi drodzy, mamy właśnie sezon na młodą białą kapustę, która ma cudowne, świeże, soczyste i pełne witamin i cudownych składników liście, które możemy sobie wykorzystać w przypadku jakichś problemów zdrowotnych, takich jak ból stawów, ból żylaków, ból nóg w ogóle, opuchnięć. Dlatego postaram się w tym filmie przybliżyć kilka możliwych zastosowań właśnie tego wspaniałego specyfiku, jakim jest kapusta biała. Moi drodzy, okłady z liści kapusty, w ogóle liście kapusty są od wielu wieków stosowane w medycynie ludowej, pomagają przy wielu dolegliwościach. Kapusta zawiera bardzo duże ilości flawonoidów, antocyjanów, które właśnie mają działanie przeciwzapalne, przeciwutleniające, przeciwobrzękowe, przeciwnowotworowe oraz przeciwbólowe. Poza tym są wspaniałym źródłem witamin takich jak C, P, P, K czy też z grupy B oraz szeregu minerałów takich jak fosfor, potas, związki siarki, wapnia. Aby zrobić taki okład z liści kapusty, potrzebujemy główkę kapusty i obieramy po-, pojedyncze liście. Każdy listek należy umyć dokładnie, pod ciepłą wodą najlepiej, i wyciąć tą cza-, twardą część. Następnie te listki troszeczkę opłukujemy takim tłuczkiem na przykład, aby je trochę zgnieść. Możemy też pognieść je dobrze w rękach, w dłoniach. No i mamy to już gotowy, można powiedzieć, kompres. Okład taki najlepiej zrobić z kilku warstw, tak aby liście bardzo dobrze przylegały do skóry. Wtedy działają na zasadzie próżni. Związki siarki i sól potasowa zawarte w kapuście wyciągają na zewnątrz zmienione płyny ustrojowe wraz z toksynami i niszczą bakterie, które są właśnie odpowiedzialne za stany zapalne. W ten sposób pozbywamy się problemu. Gdzie możemy zastosować, przy jakich dolegliwościach takie właśnie rozgniecione listy kapusty, a właściwie takie kompresy? Wyobraźmy sobie, że mając ból gardła, przeziębienie, nawet anginę, czy też powiększone migdały, możemy sobie takimi liśćmi obłożyć szyję, zawinąć szalikiem i zostawić na, tak żeby było cieplutko, i zostawić nawet na całą noc. Nie używać folii. Rano będą oczywiście takie suche, bardzo takie, no już takie żółte nawet można powiedzieć, ale za to gardło będzie jak nowe. Poza tym, gdzie jeszcze możemy taki okład zastosować? Na przykład na jakieś problemy skórne, czyli na przykład rany, wrzody, Wysypki, stłuczenia, czy raki, oparzenia, czy też odmrożenia. Bardzo dobrze się też sprawdzi przy spuchniętych, bolących stawach, na przykład łokci, kolan, nadgarstków, kostek przy, u nóg. Sprawdzone są przy też leczeniu żylaków i zapaleniu żył głębokich. Takie kompresy bardzo dobrze łagodzą takie silne bóle w nogach i stany zapalne. Po prostu okłady takie zmniejszą przekrwienie, aktywizują krwiobieg, ożywią tkanki. Również przy bólach reumatycznych, bóli lędźwi, gośćca, postrzału czy też nerwobólach również bardzo dobrze takie okłady są, a nawet możemy sobie zmiażdżyć, zrobić taką miazgę z kapusty i zrobić z takiej miazgi właśnie też taki okład. Przy dolegliwościach nerek, takich jak na przykład zatrzymanie moczu, kamica dróg moczowych, kolka nerkowa, czy też różnych takich zapaleniach, możemy sobie przykładać właśnie liście kapusty w okolicach nerek, czy tam pęcherza moczowego na kilka godzin, a nawet na całą noc. Również liście kapusty mogą przynieść ulgę osobom cierpiących na rozedmę płuc, astmę. Tutaj wymagana jest już troszkę dużo, dłużej trwała taka kuracja, ale jest możliwe całkiem sobie nieźle poradzić z tymi dolegliwościami. Może przynieść ulgę kobietom karmiącym, jeżeli mamy bol- mają bolące, obrzmiałe piersi, to takie właśnie kapustki. Nawet możemy sobie je schłodzić w lodówce, aby był taki zimny okład i naprawdę dają bardzo dużą ulgę i zmniejszają obrzmienie i stan zapalny. Przy nadciśnieniu liście kapusty przykłada się na kark, na łydki i okolice nerek. Przy bezsenności robimy okład na kark i stopy. Również przy pękaniu skóry, jakieś mamy popękaną skórę mocną, robimy okład z liści kapusty, które wcześniej nawilżamy oliwą z oliwek. Przy bolesnych miesiączkach okłady robimy na dolną część brzucha. Przy wrzodach żołądka czy też jelit, na stany ogólnie zapalne przewodu pokarmowego, okłady kładziemy na brzuch w okolicy pępka dwie godziny po posiłku. Przy chorej wątrobie czy też marskości wątroby dobre, dobre efekty też dają ulgę znaczną, całonocne, takie na całą noc okłady na wątrobę. Pamiętajmy, aby po odwinięciu liści kapusty po prostu je wyrzucić i aby zrobić ponownie okład, oczywiście używamy nowych liści kapusty. Jest to bezpieczny sposób, taki nie, nie ma żadnych skutków ubocznych. Ale oczywiście, jeżeli nie poradzimy sobie z danym problemem, to należy udać się do lekarza. Może warto też wspomnieć przy zakrzepicy żył w nogach, kiedy te, ta skóra jest bardzo bolesna, obrzęk, wrażliwa skóra na dotyk, zaczerwienienie, w ogóle no, jest bardzo, bardzo bolesna i tkliwa, to możemy sobie pomóc właśnie robiąc okłady z liści kapusty. I tutaj zalecane są takie zamienne Okłady raz ciepłe, raz chłodne. Czyli tak, liście sobie podgrzewamy, na przykład w jakimś piekarniku, we folii, a drugie schładzamy w lodówce i po prostu je naprzemiennie robimy takie kompresy. Pozwala to znacznie złagodzić ból, zmniejszyć zapalenie i obrzęk właśnie przy zakrzepicy żył. Liście kapusty były stosowane nawet przy bólu głowy, także jeżeli jakiś ból głowy, przykładano, robiono okłady z liści kapusty, również potrafiła pomóc. Tak jak już wspomniałam wcześniej, ma szerokie działanie przeciwbólowe, dlatego bardzo fajnie sprawdza się przy wszelkiego rodzaju takich właśnie sprawach bolesnych. Moi drodzy, pamiętajmy, że biała kapusta to nie tylko duszona kapusta, czy też surówka z białej kapustki, aczkolwiek pyszna i należy ją jeść, ale właśnie bardzo fajne ma właściwości lecznicze w postaci kompresów takich z liści kapusty. Moi drodzy, w tym filmie to już wszystko. Jeżeli filmik się podobał, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie łapki w górę albo komentarza pod filmikiem. Można również zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!